Chorzowskie schronisko pełne jest zwierząt, które przeszły w życiu sporo złego. Wśród nich znajduje się również Hades.
Hadesik, dwuletni samiec w typie rasy Amstaff, został przywieziony do schroniska. Jest to pies po przejściach, został znaleziony na klatce schodowej, ktoś go przywiązał. Pies przez pierwsze dwa tygodnie był bardzo wystraszony, bał się mężczyzn, bał się podniesionej ręki, smyczy. E, dopiero my jako kobiety z koleżanką e, żeśmy go oswoiły troszeczkę. Wiemy, że jest to pies cudowny, pies, który wymaga spokojnego domu, najlepiej tam, gdzie byłaby kobieta, która zna rasę. E, Piesek jest cudowny, tak jak mówię, ale bez innych zwierząt, bez dzieci najlepiej. Nie znamy właśnie stosunku do, do, do dzieci, więc lepiej nie ryzykować. Piesek jest cudowny, uwielbia się bawić, jest wysterylizowany, jest zaszczepiony, odrobaczony. Trzeba po prostu odkręcić tą jego psychikę, a czyli odkręcić, a czyli zmienić los. Zmienić los psa, który był bity najprawdopodobniej przez mężczyznę, przez mężczyzn, który był poniewierany i żeby piesek zaufał, zaufał na nowo człowiekowi. Apelujemy, my jako pracownicy schroniska, o udostępnianie wiadomości na temat naszego Hadesika i o dom taki z prawdziwego zdarzenia, spokojny, ale z twardą ręką. Dom, którym ktoś go pokocha, już go nigdy nie skrzywdzi. Bo to jest duży pies, można by się go bać, ale jednak bardzo, bardzo kruchy w środku.
Wszystkich zainteresowanych adopcją Hadesa prosimy o kontakt z chorzowskim schroniskiem.